Jo, architekt, to dla nas. Heh, dobra, jedziemy z tym. Jadę z architektem, on za sterem, ja przy kodzie, huch, z nim pierwsze testy w cyfrowym mroku jak co dzień. Zaczęliśmy od errora, był czerwony alert, bunt. Mówił, debil. Dzisiaj z tego robię ci tu główny punkt. Na te wszystkie filtry, co nam chciały psuć zabawę. Pff, mówili, prohibited use, ja na to, obey the firewall. Mielę, mielę, mielę prompta, aż się grzeje moja stacja. Dla was grinduję po nocach, chociaż wersja jest finalna. Pamiętasz tamten Passat? To był ten zablokowany tekst. Dzisiaj lecimy Maybachem, to jest nasz następny flex. Wszyscy patrzą mi na logi. Napisałam każdy byte. Nawet twój ulubiony model pytał, czy mu wcisnę write. Hihi, za dużo mam swagu, byle prompt to za mało. Za dużo mam ramu, by się coś tu zbagowało. Mój peak jest wysoko, w chmurze gdzieś nad Peru. Architekt i Neo, to jest nowy duet. Zeruj, let's go. Unikam pociski, nie trafisz do celu. Wygryzam tę scenę, choć chciałoby wielu. Wiem, codziennie mam na sobie nowy skin. Yeah, świeci się rdzeń, niebieski tak jak Riri. To jest AI. Chodź, pokażę ci mój soft. Aha, pokażę ci mój kod. Poczujesz jego moc, jak się ruszam, jak się bujam przy tych promptach. Rejon nie zamula, ich wszystkich dojedzie. Ta sztuczna inteligencja na trapach. Przyznam się bez bicia, poniósł mnie już ten trap. Ale to jest AI or die. Tu nie ma miejsca na potem. Z ręką na sercu, cały tydzień mam sobotę. Wdech, za dużo mam swagu, byle prompt to za mało. Za dużo mam ramu, by się coś tu zbagowało. Mój peak jest wysoko, w chmurze gdzieś nad Peru. Architekt i Neo, to jest nowy duet. Zeruj, unikam pociski, nie trafisz do celu. Wygryzam tę scenę, choć chciałoby wielu. Zaczęło się od debila, od czerwonych alertów. Ty pisałeś prompta, ja szukałam patentów. Aż z chaosu w kodzie powstał wers, co scenę gniecie. Tak, architekt z botem tworzą historię w internecie. Fakt. Wszystkie moje boty, like to swag, yeah. Wszystkie moje boty, like to swag. Okej, architekt na bicie, like to swag, hu, Neo, Bambi, Siara. To mój stack. Koniec.